Zapraszamy panią Beatę Chmurę, która przyjechała do nas z Gliwic, czyli daleko nie miała. Przygotowywuje ją na co dzień pan Wojciech Kotylak. Pan Wojciech jest tu, machamy. Znamy się nie tylko z widzenia. Czas na tango. Beata Chmura.
Znany już od czasów Wandy, osławiony seksapil. Był rodzajem propagandy, od uroda szyk i styl. Za niewieści płciorężem, zdolnym wszystko zetrzeć w proch. Co jak febra trzęsie mężem, jest zwyczajny damski foch. Tango la foch, melodia niesentymentalna. Tango la foch, jak skrawy blask minionych win. Tango la foch, wrodzona broń uniwersalna. Moje tango la foch to wciasne męskie ego, ostry, wbity klin. Foch ludziska ledwie foszek wróg wycisnął tam gdzie trzat. Patrz, królewna pod nią groszek, na nic nam piernaty dwa. Na nic szamcza gruba skóra męskiej duszy mroczny loch. Kiedy kuper strojny w piórach śmignie, chłopa babski foch. Tango la foch, melodia niesentymentalna. Tango la foch, jak skrawy blask minionych win. Tango la foch, wrodzona broń uniwersalna. Moje tango la foch to wciasne męskie ego, ostry, wbity klin. Foch ludziska to przesada, tłumaczenia takie tam. Fochu jedna jest zasada, musi kombinować sam. Sposób prosty i sprawdzony, zamazować w krótki czas. Jak myśleniem utrudzonym, zimnym potem spływa głaz. Tango Foch. Melodia niesentymentalna. Tango la foch. Jak skrawy blask minionych win. Tango la foch. Rodzona broń uniwersalna. Moje tango la foch to w ciasne męskie ego ostry, wbity klin.
Dziękujemy bardzo Beacie za wspaniały występ.